Nie jest to. Możemy się pochwalić tym, że biskup rok w rok przyjeżdża tutaj do, na teren tutejszej jednostki penitencjarnej z wizytą duszpasterską nieprzerwanie od dwa tysiące szóstego roku. Wizyta ma charakter duszpasterski. Mamy ten okres świąteczny. Nasza kaplica nosi imię świętego Mikołaja, dlatego też niezmiernie, niezmiernie jest nam miło, że rokrocznie biskup przeprowadza tutaj u nas mszę świętą, skierowaną oczywiście dla osób pozbawionych wolności oraz dla kadry penitencjarnej.
W areszcie śledczym modlimy się po raz kolejny w dzień wspomnienia świętego Mikołaja. Wprawdzie to niekoniecznie dzisiaj, ale myślę, że postać taka jak święty Mikołaj promieniuje także i na sąsiadujące dni, więc my akurat dzisiaj tutaj modlimy się o Boże błogosławieństwo na czas Adwentu. Modlimy się o radość, która może wzrastać aż do świąt Bożego Narodzenia. Modlimy się, aby nie zapomnieć o tych braciach, siostrach, którzy za kratami aresztu czy zakładu karnego przebywają, żeby wspólnie, jak to wśród braci i sióstr w Kościele, uczniów Pana Jezusa, przygotowywać się na zbliżające się święta.
Bardzo się cieszę z dzisiejszej wizyty księdza biskupa tutaj w areszcie, bo jest to dzień pełen radości dla osadzonych, dla pracowników, dla dyrekcji, dla wszystkich tych, którzy tutaj pracują, opiekują się tymi, którzy są tutaj osadzeni. Moja praca jako kapelana aresztu śledczego w Jeleniej Górze polega na tym, aby zapewnić duszpasterską troską tych, którzy są tutaj osadzeni, tych, którzy odbywają tutaj karę. Co tydzień sprawowana jest Eucharystia, następnie są różne nabożeństwa, modlitwy, wspomagają, wspomaga mnie Bractwo Więzienne. To są osoby, które charytatywnie pomagają, aby modlić się, przygotowują ich do sakramentów i do Komunii Świętej, do bierzmowania, towarzyszą troską, opieką tych, którzy tutaj odbywają karę.
Tutaj już są drugie, drugie spotkanie z biskupem. No, są emocje, jest, ale, ale, jest, ale jest też takie później rozluźnienie, jak, jak, jak po takiej mszy z biskupem człowiek pełen nadziei wychodzi i, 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 i wie, że ma jakieś tam wsparcie duchowe, nie?
Kara się kończy, tak?
Kara ma się kończy za dziesięć miesięcy, ale za tydzień jest, są wokandy. No i wiadomo, na święta każdy chciałby być z rodziną, nie? I wielu z nas ciężko przeżywa ten okres.
Są łzy, jest tęsknota, ale po wyjściu z takiej mszy na przykład to człowiek wychodzi pełen nadziei, nie?
Przede wszystkim dla osadzonych jest to czas, w którym osadzeni odczuwają tą rozłąkę z rodziną, dlatego tutaj niezwykle ważne są oddziaływania prowadzone przez kadrę penitencjarną, głównie psychologów oraz wychowawców, żeby wspierać osadzonych w tym czasie świątecznym, żeby zapewnić w jakiś sposób ten kontakt z rodziną, bo nie zapominajmy, że osadzeni mają prawa do, tutaj w zakładzie karnym typu zamkniętego dwu, do dwóch widzeń w miesiącu, natomiast taki kontakt też jest telefoniczny. Osadzeni mogą realizować kontakt zewnętrzny za pomocą wysyłania listów i tutaj często osadzeni ten kontakt realizują poprzez wysyłanie kartek świątecznych. Te kartki świąteczne też są przez osadzonych wykonywane osobiście. Tutaj chciałabym nawiązać do konkursu, który jest organizowany przez Areszt Śledczy w Jeleniej Górze. W tym roku nastąpiło rozstrzygnięcie piętnastej jubileuszowej edycji takiego konkursu. Z całej Polski spłynęły do, do naszej jednostki prace plastyczne, nie tylko osadzonych odbywających kary pozbawienia wolności w całej Polsce, natomiast również w tym konkursie biorą udział osoby starsze przebywające w domach pomocy społecznej, a także młodzież szkolna z jeleniogórskich szkół. I ten konkurs w tym roku, jego piętnasta edycja została zakończona. Już dzisiaj zapraszam Państwa siedemnastego grudnia o godzinie siedemnastej w Książnicy Karkonoskiej w Jeleniej Górze odbędzie się uroczysta wystawa.